Zadanie trzydzieste. Ze zbioru liczb jeden, dwa, cztery, pięć, dziesięć losujemy dwa razy po jednej liczbie ze zwracaniem. I mamy obliczyć prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że iloraz pierwszej wylosowanej liczby przez drugą wylosowaną liczbę jest liczbą całkowitą. No po pierwsze, jak dwa razy losujemy po jednej liczbie, to znaczy, że ta omega, czyli ilość wszystkich możliwości, to będzie nic innego jak pięć razy pięć. No bo zobaczmy, macie pięć liczb w tym zbiorze i każda liczba może się powtarzać. Czyli mamy dwadzieścia pięć wszystkich możliwości. Tu chyba najprostszym sposobem będzie zrobienie takiej tabelki. pięć wierszy na pięć kolumn. Czyli wpisz sobie jeden, dwa, cztery, pięć, dziesięć w poziomie i jeden, dwa, cztery, pięć i dziesięć w pionie. No oczywiście szybciutko tutaj to wykreskujemy i wypełnimy za chwilę tą tabelkę. Wtedy się z niczym nie zgubimy. Czyli możemy otrzymać parę jeden, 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 dwa, jeden, cztery, jeden, pięć i jeden, dziesięć, ale także parę dwa, jeden, dwa, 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 cztery, dwa, pięć, dwa, dziesięć. Również parę cztery, jeden, cztery, dwa, cztery, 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 pięć i cztery, dziesięć. I jeszcze kolumna, jeszcze wiersz z piątkami, czyli pięć, jeden, pięć, dwa, pięć, cztery, pięć, pięć i pięć, dziesięć. I ostatnia, ostatnie możliwości dziesięć z jedynką, dziesięć z dwójką, dziesięć z czwórką, dziesięć z piątką i oczywiście dziesięć z dziesiątką. Tych wszystkich par mamy właśnie dwadzieścia pięć. Teraz przeczytajmy jeszcze raz. Mamy ustalić te pary, gdzie ilo czy iloraz, iloraz, czyli dzielenie pierwszej wylosowanej liczby przez drugą jest liczbą całkowitą. No to zobaczmy. Jak podzielimy jeden przez jeden, wychodzi jeden, czyli ta para jest dobra. Jak podzielimy dwa przez jeden, to jest dwa, czyli też ok. dwa przez dwa to jest jeden, czyli też jest to liczba całkowita i pasuje. cztery przez jeden spełnia ten warunek, cztery przez dwa spełnia, cztery przez cztery też spełnia, pięć przez jeden i pięć przez pięć również spełnia oraz z dziesiątkami spełnia para dziesięć jeden, dziesięć dwa, bo dziesięć przez dwa to pięć, dziesięć pięć i dziesięć dziesięć. Policzmy teraz, ile jest tych par. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście.
Czyli ilość wszystkich zdarzeń sprzyjających to dwanaście. I ostateczne rozwiązanie, prawdopodobieństwo tego zdarzenia to w takim razie liczba sprzyjających par, czyli dwanaście, przez ilość wszystkich możliwych. Nic tu się nie skraca, w takim razie ułamek dwanaście dwudziestych piątych jest rozwiązaniem tego zadania. Jeżeli Ci się podobało, liczę na Twojego lajka i suba.